Dzień dobry. Zapraszamy do udziału w grze miejskiej. Zaczynamy spod ratusza. To jest bardzo lubelska gra renesansowa. Zapraszamy.
A ty już tu niepotrzebny jesteś. Czwarty raz na dach zbiera w tym miesiącu i cały czas puste. Gdzie są te pieniądze? Tak to się kończy.
On na mnie krzyknął, ja upuściłam, wcale nie chciałam. Próbowałam to składać, ale no w takim stresie nie potrafię.
To mam gdzieś, ja to zapisałam.
Zapisałaś Pokaż,
Ja to zapisałam. Ale ja się totalnie nie umiem doczytać.
O nie!
Błagam, pomóżcie mi, bo ja tutaj już nie wiem.
Oni nam pomogą.
Było kwestionowane, Słowo Boże było kwestionowane, ale nikt nigdy nie udowodnił tego, nie udało się nikomu udowodnić, że to jest kłamstwo.
Może jednak plac Rybny.
Ja wyślę Państwa pod kościół Karmelitów Bosych.
Tak jest, na pewno masz dobrą decyzję. Czyli
Na stos! Na stos!